Siemanko, witam wszystkich. Zobaczcie, jak to wygląda. Właśnie jesteśmy już na miejscu, powoli się rozpakowywujemy. Jest godzina chyba która? 23, nie?
Gdzieś tak będzie.
No, tyle co przyjechaliśmy. Zobaczcie, jak to tutaj na razie wygląda. Tam z tamtej strony ja może podejdę trochę bliżej, jakieś zbliżenie zrobię. Tam są te boksy. Tam już mamy jakby linię startową, a nic nie widać. Tutaj chłopaki z Poznania przyjechali, są razem, można powiedzieć, z nami gościnnie. Kolega grilla robi.
Nie idzie go zrobić.
No, nie idzie go zrobić. <laughs> Ale tak na gorąco to wam pokażemy. Póki co się jeszcze rozpakowywujemy. Część rzeczy mamy już rozpakowaną. I zobaczcie, jak się naprawia w Brnie, jak się robi wymianę świec. Pełen, kurwa, profesjonalizm, nie? No, także na gorąco będzie fajna pamiątka, tak naprawdę też i dla nas.
Profesjonalny warsztat, profesjonalna oświetlenie.
Tutaj moja R6 stoi, powolutku też ją tam będę... Z tej strony pójdę, też ją tam będę szykował. Bo muszę jeszcze i koce przymierzyć i tak sobie myślę, że założę jeszcze osłony tutaj łańcucha. Bo jak na chwilę ją uruchomiłem, to mi trochę tutaj ożygało. A nie wiem, czy to nie będzie jakiś problem, żeby za bardzo mi tam gdzieś tym smarem nie rzucało po bokach. No, ale tak na gorąco to tyle mogę wam na razie pokazać. Piotrek walczy.
Nie mogę trafić w dziurkę.
No, <laughs> no, ale tak jak mówię, dla nas to jest jakby mega pamiątka w ogóle, słuchajcie, być tutaj w Brnie to jest po prostu jakby na tej samej linii startowej, co tak naprawdę najlepsi na świecie. To jest mega przeżycie, w ogóle atmosfera jest fajna, piwko tam też jest za darmo. Tam właśnie w takim boksie też dają piwko za darmo. No i tak to wygląda. Ja mówię tak na szybko, na gorąco. Bardziej to dla własnej pamiątki po prostu kręcimy. No i zobaczymy. Myślę, że jutro będą trochę lepsze ujęcia, także my jeszcze pewnie z 2 godzinki powalczymy, kładziemy się spać i...
A ty optymistą jesteś, widzę.
<laughs> No, nie no ile, no 2 godziny i jakby zaraz ci pomogę i zrobimy, nie? Dobra, jesteśmy po robocie. Od razu idę do Piotrka. Piotrek, ty pokaż, która jest godzina. To będzie piękny dowód. 2:10. Właśnie skończyliśmy robotę. Ty u siebie tylko świece wymieniałeś, nie?
Tak, tylko świecę i tylko całe ten, całą górę zdejmowałem.
No, Piotrek musiał pół motocykla rozebrać, żeby świece wymienić. A jeszcze pomógł mi się pobawić trochę z setami. Jak widać z tej strony.
Jeszcze nagramy z tej.
Jak ciepło teraz w tych dresach.
Ty, to jeszcze muszę ten, trytytką sobie przyczasnąć najwyżej. Patrz, jeszcze klucz zostawiłem w tym. Zobacz, kurwa. O, widać, że już jest nocy. Za chwilę idziemy spać.
Zobaczysz, że jutro po pierwszym okrążeniu, po pierwszej sesji będzie na pewno coś do dokręcenia, coś do poprawienia.
No, mamy tam godzinę po 7, jak na razie. Także spaliśmy ile? 3, niecałe 5 godzin. Tak naprawdę.
Sorry, przepraszam, wzruszyłem się.
Jak no. <laughs> Jak widać, R6 już grzeje opony. Te wszystkie narzędzia to wziął Piotrek ze sobą. Powiedział, że jakby co, to drugi motocykl z nich złoży. Jakby kawa mu odmówiła posłuszeństwa. Ale chciałem pokazać wam opony. To są nasze opony na dzień dzisiejszy. Ten komplet jest mój jako drugi. Jeden komplet deszczówek też jest mój, bo zapowiadają tak naprawdę deszcze na ten sezon. Znaczy na ten sezon, na jutro. No i wiadomo, tu wisi kombi, kask. Za chwilę się ubieramy, bo o 8:30 jest odprawa, nie? Ale to wszyscy musimy chyba na tej odprawie być, czy nie?
Tak.
No. Ja mam numer 508. Jestem w grupie C. To jest najsłabsza grupa, najsłabsza z najsłabszych, jaka tutaj w ogóle będzie jeździła. Rzecz w tym, że no ja jakoś nie mam parcia takiego mega, żeby startować w wyższej grupie. W razie czego jest taka możliwość, że jeżeli uzyskam jakieś fajne czasy, to jakby zostanę z automatu jakby przesunięty do wyższej grupy. Ale to wszystko zależy od tego, jak będę tutaj latał na Brnie, bo problem polega na tym, że jakby nie pcham się do wyższych grup, nie widzę tutaj żadnego sensu. Pierwszy raz jestem na tym torze, więc chciałbym go najpierw poznać i potem jakby zobaczymy, co mi się uda z tego zrobić. Jak <laughs> patrzę na swoje umiejętności i to, jak tu chłopaki latają, to ja jestem kurwa leszcz. Naprawdę. Wydawało mi się, że jak człowiek przytrze kolanko, łokieć na kisielinie, to tutaj kurwa zrobię porządek ze wszystkimi. No to się trochę przeliczyłem, powiem szczerze. A może nawet nie trochę, tylko właśnie bardzo, bardzo. No ale cóż, no też jakby trzeba się przyznawać, jak to się mówi, do swoich błędów. Czy błędów. No to jest kwestia czasu i umiejętności, no przecież. O, patrzcie. Nawet S1000RR gościu w serii wyjechał. Fajnie, chyba jeszcze ktoś tam musi zjechać. Czerwone światełko tam się pali, widać? Tak. Nie wiem, czy oni będą je włączać, czy nie. Piękne maszyny.
Albo coś się stało, że jeszcze nie puszczają. Kurde, ja tak patrzę na to, co się dzieje, a nie na kamerę. O, safety car pojechał. Ale wiecie co? Trochę mnie to niepokoi. Bo Piotrka nie ma, mojego kolegi, z którym tu przyjechałem. No i chyba, kurde, będzie cyrk, widzę. O kurwa, Piotrek przyjechał. Ja pierdolę.
Olega.
Ale będzie pamiątkę miał.
A rampa gdzie macie?
Uważajcie, bo hamulce nie działają.
Moment.
Ja pierdolę.
O Jezu, profesor. To ty żeś poszedł na wyjściu.
Ja na wyjściu tam jest olej kurwa rozlany. Człowieku, ja już kurwa w pionie jechałem, jak mi przód spierdolił.
To byłeś ty.
Mówię kurwa, tak samo kurwa. Wyjazdem.
Nie, ja już z gazu spuściłem, jechałem 50 na godzinę.
Do roboty. Do roboty.
Do roboty!
Ała.
Do roboty.
Ej, weź się przytrzymaj, mnie łapa napierdala, bo takiego hajca jebłem.
Do przodu.
Dobra, Piotrek, poklei się, poskłada i chuj. Jeszcze wyjedziesz dzisiaj. Taki problem to nie problem.
Kurwa, nie wchodzę, pójdź pomoc.
Okej.
Spadnę, kurwa.
Podnóżek chyba, nie?
Co podnóżek?
No, no. Ty, a ty w ogóle cały jesteś?
Kurwa, nie wiem czy ten, palce, łapy nie mam rozjebanej. Kurwa, palce to już ruszać praktycznie nie mogę.
No. Kurwa, ty.
Ja już kurwa w pionie do chuja jechałem, kurwa, tył, przód i kurwa. Centralny pion, totalnie kurwa manetka zamknięta i chuj, kurwa. A jeszcze...
Ty, no dobra, Piotrek, bo to nie ma co pierdolić, ty. Trzeba się brać za niego i go składamy, żebyś jeszcze jutro pojeździł.
No.
Nic się takiego tam nie stało. Ja pierdolę. No dobra. Dobra, słuchajcie. To nie ma co opowiadać. A ty przynajmniej oponę kurwa zamknąłeś, a ja jeszcze nie. <laughs> Kurwa. Czyli ty dzisiaj zrobiłeś kolanko, łokieć i plecy.
I bark.
I bark.
Głową kurwa nawet przytarłem, ale łbem
Jesteś lepszy.
No. No to zaliczony tor, kurwa.
przypieprzyłem zdrowo.
Dobra, to nic, działamy. Piotrek, co robisz?
Wącham olej.
<laughs> Ty, ale fest, kurwa, roztrzaskane. Teraz dopiero widać.
Weź, to mnie wszystko boli.
Tak wyglądają właśnie boksy. Jeszcze dzisiaj na internecie <laughs> muszę się dowiedzieć, w którym jakby jest Rossi, w którym jest Lorenzo i tak dalej. I na pewno nie omieszkam, jak to się mówi, bramy dotknąć chociaż. <laughs> Żeby tak naprawdę pomacać bramę, w której powiedzmy swój motocykl parkował Rossi. Nie no, trochę tak pół żartem, pół serio, właśnie tak to wygląda. Tutaj 23, 24 boksy to są nasze boksy. Między innymi nasze, bo my, jak wiecie, jesteśmy wystawieni tam troszkę dalej, my nie wykopiowaliśmy sobie boksu. No, kurde, właśnie o tych oponach miałem wam powiedzieć. Zobaczcie, tu też można kupić opony. I można też je wymienić. Sliki, nie sliki, czego dusza zapragnie. To jest tylko część tych opon tak naprawdę wystawiona. Asortyment tutaj mają po prostu mega, ale na bieżąco wyważają, robią, zresztą tak jak widzieliście, jeśli chodzi o Piotra. Tutaj są nasze boksy. Można powiedzieć naszej grupy, z którą przyjechaliśmy. O, coś tutaj jest do sprzedania. A czy ktoś poznaje tego gościa? Jak ktoś bywał na Speed Dayu, to na pewno poznaje Artura Urbańskiego. Właśnie przyjechaliśmy z Arturem. Tutaj wiele lat organizował Speed Day'e w Polsce, w Poznaniu oczywiście. A ja wam pokażę właśnie maszyny, jakie tutaj z nami, powiedzmy, przyjechały. Jak to wygląda właśnie od środka, bo może nie wszyscy w życiu widzieli. Tak naprawdę właśnie każda z tych ekip, czy tam właśnie Rossi, Lorenzo, Marquez, oni jakby przebywają w tych boksach. Tutaj wszystko się tak naprawdę dzieje. Tak to wygląda. Tych boksów jest, nie wiem, 30? Jakoś tak. W tą stronę tam już mają organizatorzy swoje miejsca. Ja wam tylko pokażę tutaj kilka fajnych sztuk. Przyjdziemy tutaj zobaczyć.
Jak? Nie miałem poprzedni, pojechał wolniej ode mnie.
Jak? Jak pójdzie?
Jak pewnie ktoś się zorientował, to praktycznie większość to jest albo A.
No więc odpuściłem, mówię, na tej żółtej, zrobię sobie trochę miejsca, no to czerwona, do widzenia. Także niestety wyjazd nieudany zdecydowanie. Ale wiesz co, przewietrzyłem się, jest okej.
Coś tam nakręcę sobie, Artur, pokażę parę motocykli.
Kręć, kręć, młody, kręć. Pamiętaj, że my jesteśmy grupą przyjaciół, to wszystko jest za darmo, jakby Urząd Skarbowy pytał, wszystko jest nieodpłatnie w ogóle, że razem, wspólnie.
<laughs> No tak, tak, tak. No jasne. Przecież to pasja, nie? Nie, nie interes, tylko tak.
Tak, to jest czysta pasja, same hobby.
No właśnie.
Okej, to my sobie pójdziemy dalej. Tak to...
Tutaj kręć, tutaj musisz słuchaj dwa razy więcej czasu użyć.
Tak?
No na Ducati, tak.
A no tak. <laughs> No i teraz nie wiadomo co lepsze, nie?
Piotrek, pozwól, że nie będę ci robił przykrości.
<laughs> Piękne Ducati. No tak to właśnie wygląda.
Jak mnie znasz, to wybiorę jednak Ducati.
<laughs> Piękne Ducati. Piękne, piękne. Zaklejane lampy. Chłopaki latają. No tak to wygląda. RSV4.
Ducati ma zdecydowanie wyższe noty za styl.
No. Tak to słuchajcie właśnie wygląda. Mam nadzieję, że ten dźwięk trochę nie zagłuszył tego, co mówiłem. Ale właśnie tak to wygląda od podszewki. Tak wygląda właśnie to wszystko, kiedy się spotyka ze sobą 30 chłopa, mających tak naprawdę wspólną, piękną pasję. Tutaj też są posiłki za darmo, <clears throat> w 100% za darmo. Piękne dziewczyny. Tu wieczorem w ogóle jest mega, mega przyjemnie. Są kiełbaski, kawka, no wszystko, czego po prostu dusza zapragnie. Także tutaj możemy sobie i zjeść, i nawet browary tutaj są za darmo. Więc można sobie naprawdę wypić trochę piwka. No, także tak to wygląda, widzicie. Każdy sobie tu przyjeżdża na swój sposób. Ludzie śpią w busach, w namiotach, pod jakimiś tam plandekami, byleby po prostu przyjechać i spędzić tutaj choć tak naprawdę trochę czasu. No nie powiem, jest wiele wspaniałych, tak naprawdę cudownych maszyn, motocykli wartych naprawdę grube tysiące. Ale to już wydaje mi się, tak jak tutaj rozmawiałem z niektórymi chłopakami, to już jest tak, że ci ludzie w ogóle nie jeżdżą po drogach. W ogóle, absolutnie. Ci ludzie po prostu przyjeżdżają tylko na tory i tylko właśnie na torach spędzają ten czas. Ja jeszcze też nakręcę takiego osobnego vloga, opowiem w ogóle tutaj o zasadach i tak dalej. Ale to już jak wsiądę u siebie w domu na motocykl i na TLC, na TLRC coś tam nakręcę, to wam więcej opowiem. A tutaj chodzi o to, że praktycznie jakby na żywo chciałbym wam przekazać to, co się tu dzieje, jak to właśnie wszystko wygląda. I tak jak mówię, tu ludzie, większość z tych ludzi naprawdę nie jeździ po ulicy, jeżdżą tylko na torze i przyznam się wam szczerze, że po dzisiejszym dniu w ogóle mam ochotę pozbyć się TL-ki, pozbyć się R6, kupić jakiś, nie wiem, dobry motocykl 20-30 tysięcy tylko na tor i naprawdę jakby nie bawić się już. Tak?
Boli, ale jest dobrze.
No.
Ale już naprawdę nie bawić się, nie jeździć po tej ulicy, chociaż z drugiej strony trochę mi szkoda, bo jakby nie wszyscy z moich okolic jeżdżą tylko na tory, więc no to zawsze jest jakby dylemat, nie? Na który tak naprawdę trzeba samemu sobie odpowiedzieć.